Tej piekielnej, trudnej końcówce w Złotoryi. Kto wygra etap, kto wywalczy złotą koszulkę KGHM, lidera wyścigu. To nie ma wątpliwości, że zwycięzca tego etapu będzie jednocześnie liderem. I Państwo patrzą i podziwiają kolarzy, jak ich tutaj zobaczymy, to będą mieli jeszcze 4 okrążenia do pokonania. Uwaga wyścig, uwaga wielkie kolarstwo. 44. wyścig szlakiem Grodów Piastowskich. Już tam ich widać, już skręcają w prawo i za moment się pokażą. Już bezpośrednio prowadzący czołówkę pilot policyjny. Znakomite zabezpieczenie wyścigu. Już ich widać, już wóz neutralny poprzedzający czołówkę. Nie przebiegajmy przez jezdnię. Nie przebiegajmy przez jezdnię, podziwiajmy kolarzy, oklaskujmy, bo zasługują sobie na słowa najwyższego uznania za wspaniałą jazdę, za pasjonującą rywalizację na trasie tego dziś pierwszego, a już królewskiego etapu podczas 44. wyścigu szlakiem Grodów Piastowskich. Rywalizacja niesamowita. Jeszcze jeden pojazd poprzedzający czołówkę i ten wyczerpujący podjazd i najpierw ta kostka i mamy czołową grupkę zawodników. To nie jest już 24 kolarzy. Jest tam reprezentant CCC Polsat Polkowice i kto tam jest na prowadzeniu? I patrzmy i podziwiajmy. I jest Mariusz Witecki i tam z 67 numerem Wojciech Halejak z ekipy DKL Autor. To jest czołówka z numerem 38 jako pierwszy Patryk Sinkiewicz, kolarz niemiecki z czeskiej ekipy Whirlpool, a tu Chavez, Kolumbijczyk na czele. Chavez na prowadzeniu i Marek Rutkiewicz i Mateusz Stasiak. Oto jest ta druga grupka zawodników. Podzieliła się ta 24-osobowa czołówka i za chwilę, a strata 28 sekund. Ta grupka prowadzona przez Patryka Zinkiewicza, prowadzona przez Polaka Mariusza Witeckiego ma